Dość interesująca moneta, wybita w Mennicy Wrocławskiej w latach tysiąc czterysta sześćdziesiąt dziewięć do tysiąc czterysta dziewięćdziesiąt. Nie jest to moneta polska, ale jest to moneta związana z Polską, dlatego że wybijana na Śląsku, w, we Wrocławiu. W tamtych czasach to były Czechy. Ale chociaż pomimo tego, że moneta wybita za panowania Macieja pierwszego Korwina, władcy Czech i Węgier w tamtym czasie, jest to moneta dość ciekawa dla zbieraczy monet związanych z Polską i osób szanujących historię Wrocławia oraz Dolnego Śląska. Ja do takich też należę i chętnie bym przygarnął taką monetę do swojej kolekcji, chociaż bym patrzył na lepiej zachowaną tarczę herbową, a także y, awers tej monety. Moneta oceniona przez znaną firmę numizmatyczną P C G S z notą czyszczona A U Details, czyli moneta czyszczona, stan drugi. No, kto nie ma lepszej monety, i taka się nadaje dla zbiorów. Cena aktualnie dziewięćset osiemdziesiąt dziewięć złotych. Zakończenie licytacji drugiego września, dwudziesty piąty rok, dwudziesta pierwsza zero sześć.